Hello. Czas się przejść po okolicy. <clears throat> Zapraszam Was. W kierunku stadniny koni tam jest około trzydziestu koni. Zobaczymy. No i oto one. Mamy trzydzieści jeden koni naliczyłem. Sobie tutaj biegają. Najgorsze, że nie wiadomo, jaki los spotka te zwierzęta. Ponoć mają coś tutaj budować. No, takie widoki mam pod domem. Proszę bardzo. Niedawno jeszcze było zamarznięte, dzisiaj już roztopiło się. Także lodu praktycznie nie ma.
Dobra, kończymy tą ten spacer, tą, że tak powiem, wędrówkę po okolicy. Zaraz mi padnie bateria. Trzymajcie się. Na razie.